Cześć ludzie kochani, to znowu ja. Teraz to będę marudził o waloryzacji emerytur i rent. Teraz czytałem, o ile mniej więcej, o ile nie mniej więcej, tylko o ile wzrosną. Tak się przestraszyłem. Bo to tak, najniższe świadczenia, czyli tak jak moje, co wzrosną o dwadzieścia sześć złotych. Takie średnie, czyli tysiąc pięćset złotych, jak ktoś ma emeryturki czy renty, to dostanie pięćdziesiąt siedem złotych. A ten, kto ma ponad dwa tysiące, to dostanie podwyżki siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także za bardzo to nie poszalejemy, bo tak, ja dostanę dwadzieścia sześć złotych, to co ja kupię? Jedną swoją używkę, czyli kawę rozpuszczalną, to już dwadzieścia trzy złote. I, i ze trzy bułki kajzerki. I to tyle mojego. A może jakiś, to znaczy na pewno kupi, kupię jakiś lek refundowany. To mi styknie. O, refundowane mam te na astmę, inhalatory. To na to styknie na miesiąc. I słuchajcie, wnuczkowie, którzy dostają od dziadków i babci tam kieszonkowe jakieś drobne, to na wiele to wy nie liczcie, że dostaniecie troszkę więcej od dziadka czy babci, bo z czego ci ludzie wam dadzą? Chyba że któryś ma naprawdę wysoką emeryturkę, rentę, to dołożą wam parę złotych. A te, te, tacy jak ja, to, to jak mówiłem, za bardzo nie poszaleją. Do gara to mało co włożyć, opłaty zrobić, leki wykupić, kurde w dupę dwadzieścia sześć złotych. Ha, to, to powiedzcie dziadkom, babciom, jak dostaną. Z początku filmu mówiłem po ile dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem albo siedemdziesiąt dziewięć. Obejrzyjcie jeszcze raz, to będziecie wiedzieli, Jakie podwyżki, za jakie kwoty obecne będą. Trzymcie się i żyjcie długo i szczęśliwie. Emeryci, renciści i wy wnukowie. Żyjcie długo i szczęśliwie. Trzymcie się. Cześć.